Dzień dobry. Witam Państwa na kanale Wielka Szachownica.
Dzień dobry, a ze mną na kanale jest dzisiaj Mateusz Perek, twórca profilu Rwandyjska Piłka, który świetnie jest obeznany w tematach również związanych z polityką i społeczeństwem tego kraju. Cześć Mateusz.
Cześć, witam serdecznie.
Mateusz, jak ostatnio gościłem Cię na kanale, rozmawialiśmy o wizycie prezydenta Dudy w tym kraju. Teraz trochę zejdę na inny temat, temat, z którego Rwanda stała się jakby znana na cały świat. Temat, który jest tragi- czymś tragicznym. Tragicznym ze względu na to, że w ciągu około stu dni zginęło około osiemset tysięcy osób. To są ogromne liczby i to wydarzenie miało miejsce dokładnie trzydzieści lat temu, czyli ta rzeź rozpoczęła się siódmego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Chciałbym cię zapytać o to, jak w ogóle doszło do tej masakry, kto w ogóle kogo zabijał w Rwandzie i dlaczego się to stało.
Tak, więc żeby jakby przedstawić podłoże tego wydarzenia, to przydałoby się cofnąć nawet do piętnastego wieku, kiedy to Królestwo Rwandy powstawało. Wówczas to klany Tutsi założyły, założyły właśnie Królestwo Rwandy i przez wiele wieków panowały właśnie w tym, w tym królestwie, razem, żyjąc razem z, z Hutu, którzy byli jakby niższą klasą społeczną. To Tutsi mieli władzę nad wszystkim, byli najbogatsi, a Hutu, można to tak powiedzieć, byli takim, takim plebsem, że tak to ujmę. Zajmowali się oni głównie pracą na polach, czy, czy będąc osobami służącymi właśnie Tutsi. Ale sytuacja zmieniła się w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim, kiedy to Rwanda uzyskała niepodległość po tym, jak była pod panowaniem najpierw Niemców, a następnie Belgów. Wówczas to odbyły się wybory w Rwandzie na, na nowe władze, na nowego prezydenta, a ze względu na to, że Hutu stanowili od wielu lat większość właśnie na terytorium Rwandy, to władze w kraju właśnie trafiły w ręce Hutu, a więc tej większości, która przez wiele dekad była w dużo gorszej pozycji od Tutsi. Wówczas to zaczęły pojawiać się, jakby to ująć, sytuacje, w których Tutsi, w których nasilały się różnice między tymi dwoma grupami etnicznymi. To znaczy, kiedy Tutsi stracili swoją władzę, to widać było, że oni dążą do tego, aby ją odzyskać. Z drugiej strony Hutu nie chcieli zapomnieć im tego, jak byli traktowani przez, przez pokolenia, przez wieki i, i no, nie pozwalali im na godne życie, jakie mieli wcześniej, kiedy to, kiedy to właśnie Tutsi panowali, więc wtedy te konflikty między nimi się nasilały. Tym bardziej ten konflikt nabrał jeszcze na jakby większym, jeszcze bardziej się podpalił ten konflikt tym, że, Niem- że Belgowie wprowadzili karty identyfikujące, w których jakby dowody, w których, w których było wypisane, czy dana osoba należy do plemienia Tutsi, czy do plemienia Hutu. Więc no jakby takie dzielenie społeczeństwa na dwie, na dwie grupy, na dwie grupy etniczne jeszcze bardziej tylko podżega do ewentualnych konfliktów. A i tak było oczywiście właśnie w tym przypadku. I kiedy to właśnie Hutu sprawowali władzę przez, przez te, dajmy na to trzydzieści lat od momentu odzyskania niepodległości do momentu ludobójstwa w dziewięćdziesiątym czwartym roku, to właśnie przez te lata Tutsi byli wiele razy traktowani gorzej, byli wiele razy poniżani. Z drugiej strony planowali oni odzyskać tą władzę, planowały odzyskać przede wszystkim władzę Tutsi, którzy w Rwandzie nie mieszkali, tylko byli emigrantami w Ugandzie, Tanzanii czy, czy w Burundi. Planowali oni tam odzyskać tą władzę, planowali zamach stanu, aby, aby przeprowadzić i wejść siłą do Rwandy i odzyskać, odzyskać władzę, którą dzierżyli przed odzyskaniem niepodległości przed zaborcami. Między innymi jednym z takich przy-, przykładów próby odzyskania władzy jest, jest wojna domowa w Rwandzie, która wybuchła w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym, kiedy to F P R, czyli Rwandyjski Front Patriotyczny, wszedł siłą do, do Rwandy i próbował przejąć władzę, ale wojna zakończyła się interwencją krajów, można powiedzieć trzecich, a więc Stanów Zjednoczonych czy krajów europejskich, które postanowiły powstrzymać ten konflikt. Skończyło się to porozumieniami zawartymi w Aruszy, które zakończyły tą wojnę, ale tylko tak formalnie ją zakończyły, teoretycznie, bo, bo te konflikty i tak były jednak dalej widoczne, no i było wiadomo, że mimo tego Tutsi nie zamierzają zostawić tego od tak i pogodzić się z tym, że tej władzy nie odzyskają. Przygotowywali oni się do kolejnego ataku, no a takim idealnym atakiem na to było właśnie ludobójstwo, które wybuchło w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym, a wybuchło one w momencie, w którym to samolot z prezydentem Juvenalem Habyarimaną został zestrzelony nad Kigali. Był to prezydent wówczas Rwandy, był on Hutu. Samolot z nim na pokładzie został zestrzelony i Hutu odebrali to jako atak ze strony Tutsi, choć do dnia dzisiejszego nie zostało to w sumie potwierdzone, czy to Tutsi zaatakowali ten samolot, czy nie. Są jakby domysły, że to mógł, że samolot mógł zostać zestrzelony nawet przez Hutu, aby mieli oni, aby mieli oni podłoże do tego, aby wyeksterminować pozostałych Tutsi w, w, w kraju, aby pozbyć się ich raz na zawsze, bo, bo przez, przez wieki, przez dekady promowali oni, można to powiedzieć, hasła, w których jeszcze bardziej starali się uwypuklić to, jak, jak bardzo duże różnice dzieli Hutu od Tutsi i od, od samego momentu odzyskania niepodległości przez, przez Rwandę, od momentu uzyskania przez Hutu władzy, starali się oni raz na dobre wyeksterminować Tutsi z, z Rwandy i, i być krajem w stu procentach rządzonym przez, przez Hutu. I takim momentem zwrotnym, w którym miało to nastąpić, było właśnie ludobójstwo w Rwandzie, które, no jak, jak wiemy, skończyło się triumfem Tutsi i Rwandyjskiego Frontu Patriotycznego na, na czele z Kagame.
Chciałem cię teraz zapytać o sam przebieg ludobójstwa. Jak to mniej więcej wyglądały trzy tragiczne miesiące? Co się wtedy działo? W jakich też częściach kraju były najtragiczniejsze wydarzenia?
To znaczy tak, najtragi- najtragiczniejsze wydarzenia ciężko jakby wskazać konkretne miejsca, ponieważ kiedy mówimy o ludobójstwie, kiedy mówimy o czymś, gdzie, gdzie giną ludzie z rąk drugich ludzi, to każde takie wydarzenie jest tragiczne, a w Rwandzie rozlało się to na cały kraj, więc było to zarówno w samym Kigali, w stolicy, było to w Butare, w prowincji południowej, południowej czy w Gisenyi na zachodzie. No, to było po prostu, działo się w każdym możliwym zakątku Rwandy. Ludzie ginęli w całym kraju i do takich tragedii dochodziło po prostu w, w każdej prowincji Rwandy. Ale no tak, najwięcej osób zginęło po prostu w Kigali, ponieważ to tam wybuchło, wybuchło to ludobójstwo, to tam został właśnie zestrzelony samolot z prezydentem Habyarimaną, to tam się wszystko zaczęło. To tam też swoje siedziby miały chociażby jednostki Interahamwe, które tym ludobójstwem przewodziły wraz z Impuza Gumbi, o ile się nie mylę. Dosyć trudna nazwa do wymówienia, ale mam nadzieję, że, że nie pomyliłem. To, to właśnie tam wszystko miało jakby swój, swój początek, tam to też się skończyło i to właśnie w samej stolicy dochodziło do największych tragedii. Jedną z takich jakby przy, takich przykładów masowej eksterminacji w, w jednym momencie, jakby to można uznać, był chociażby stadion Amahoro Stadium, który jest obecnie do dnia dzisiejszego stadionem narodowym w Rwandzie. To tam zostało zabitych kilka tysięcy osób, kiedy, kiedy to bojówki właśnie Interahamwe przybiły się przez, przez osoby chroniące ten stadion Amahoro, w którym wówczas chroniły się osoby z plemienia Tutsi. Chroniły się one oczywiście przed, przez Hutu. Hutu udało się przebić przez jakby zaporę tego stadionu, no i dokonały tam masowej eksterminacji, ale chociażby takim przypadkiem też tego może być samo Butare, w którym to znajduje się, które w przeszłości było stolicą Rwandy, to tam się, można powiedzieć, zaczęła cała historia tego kraju. Znajdują się tam do dzisiaj ważne ośrodki historyczne, jak chociażby też ośrodki religijne.
I to właśnie w jednym z takich kościołów w Butare doszło do sytuacji, w której to nawet sam ksiądz, który sprawował, można powiedzieć, urząd nad tym kościołem, postanowił sprzedać osoby, osoby pochodzenia Tutsi, które chroniły się w, w tym kościele. Postanowił sprzedać on ich w ręce Hutu, aby samemu przeżyć, bo, bo taki po prostu układ zawarć, że jeśli on pozwoli Hutu wyeksterminować te osoby chroniące się w, w kościele, to on sam przeżyje. Ostatecznie poszedł na taki układ, więc, więc do takich tragedii dochodziło na, tak jak powiedziałem, w całym kraju. Nie było tak, że, że jakieś miasta zaczęły, że jakieś miasta były po prostu od tego uchronione.
W samym momencie tego ludobójstwa, jaka była reakcja innych krajów na świecie, czy bądź może organizacji międzynarodowych, czy one już w trakcie tego ludobójstwa potępiły działania w Rwandzie, to co się w ogóle działo, czy raczej reakcja była dosyć bierna?
Tutaj też się tak cofając do momentu, w którym mówiłem, że to ludobójstwo było przygotowywane od wielu miesięcy czy nawet lat, to było w świadomości osób nawet spoza Rwandy, ponieważ już w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim O N Z powołało UNAMIR, czyli jakby wojsko O N Z pod przewodnictwem, o ile się nie mylę, Kanadyjczyka Dallaire. Nazwisko chyba takie, imienia niestety nie pamiętam, ale było to właśnie wojsko powołane przez O N Z, które miało sprawować urząd w, w Rwandzie i, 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 i zapobiegać ewentualnym konfliktom, które mogły wybuchnąć. I były one właśnie w, w Kigali. Miały one zapobiegać ewentualnym konfliktom, które miały rozwinąć się na linii Tutsi-Hutu. Mimo że one sprawowały tam swój urząd, to w momencie wybuchu ludobójstwa w kwietniu dziewięćdziesiątego czwartego sygnałów od, od wspomnianego Dallaire do jakby władz O N Z, że, że ten konflikt wybuchł, że on nabiera na, na jeszcze większej eskalacji i że oni są gotowi, aby, aby wkroczyć i, i zapobiec mu, to O N Z nie godziło się na to. Nie chcieli oni ryzykować, nawet padło stwierdzenie bodajże od, od Stanów Zjednoczonych, że to jest konflikt wewnątrz Rwandy i że oni nie mają zamiaru w, w niego in-, ingerować, że nie mają zamiaru in-, ryzykować z życiem swoich żołnierzy, że to, co tam się wydarza, to, co tam się dzieje, to, to musi zostać rozwiązane po prostu przez Hutu i Tutsi. Była sytuacja, kiedy Belgia starała się mniej więcej temu zapobiec, ponieważ wysłali oni swoich żołnierzy, aby chronić najważniejsze postacie wówczas Rwandy, które były przeciwko temu ludobójstwu. Jedną z takich postaci była chociażby główna minister Rwandy Agathe, nazwiska nie wypowiem, Trzymajmy się tego, że, że miała na imię Agatę. Była ona chroniona przez dziesięciu żołnierzy belgijskich. Jednak zginęła ona, a wraz z nią zginęło właśnie tych dziesięciu żołnierzy belgijskich i w tym momencie Belgia również stwierdziła, że, że wycofa się z tego konfliktu i nie ma zamiaru ryzykować życiem swoich, swoich żołnierzy, że to, co tam się dzieje, to musi zostać rozwiązane przez Rwandyjczyków.
Czy w ogóle osoby odpowiedzialne za tą masakrę, za to ludobójstwo zostały skazane, czy jednak w większości udało się uniknąć sprawiedliwości?
Wiele osób zostało skazanych, lista jest dosyć duża, wiele osób miało w tym swój ogromny udział i zostały one albo, albo osądzone na wiele lat w więzieniu, albo nawet i na, na dożywocia. Zdarzały się nawet przypadki, kiedy takie osoby ginęły. Były doniesienia, że mogły to być zlecone zabójstwa nawet przez sam rząd Rwandy, ponieważ wiele, os- wiele z takich osób, które uciekło wówczas, wiele z osób, które miały swój udział w tym ludobójstwie i uciekły z Rwandy, trafiały do krajów, które nie chciały współpracować z rządem rwandyjskim i, i wydalać te, tych osób właśnie, właśnie rządowi rwandyjskiemu, więc mogło dochodzić do sytuacji, w których to rząd rwandyjski wysyłał, że tak, tak można tu ująć, osoby, które miały zabić te, te osoby w tych innych krajach, bo, bo innego rozwiązania po prostu w, w tym nie widziały, aczkolwiek głównie przede wszystkim starano się, aby te osoby zostały po prostu osądzone przed sądem, aby pokazać, że sprawiedliwość musi dosięgnąć każdego. Tego się też przede wszystkim trzyma sam Kagame do dnia dzisiejszego, że takie osoby chce po prostu ścigać i, i przyciągnąć przed sąd rwandyjski, więc wiele osób zostało ściągniętych do Rwandy i osądzonych. Wielu osobom nie udało się do dnia dzisiejszego, można powiedzieć, przetrwać na wolności mimo tego, co wykonali, ale jest też sporo osób, które do dzisiaj nie zostały odnalezione, gdzieś się ukrywają, być może już nie są nawet żywe, tylko zginęły w jakichś okolicznościach. Wiemy natomiast, że wiele osób, czy nawet potomków osób, które brały udział w ludobójstwie w Rwandzie, do dnia dzisiejszego urzęduje w, we wschodnim Kongo i to też jest, to jest swoją drogą może temat na inny podcast, bo tam sytuacja też jest bardzo dosyć mocno skomplikowana, aczkolwiek ostatnio y, sam prezydent Paul Kagame miał, miał zaszczyt gościć w, w, w Radio dziesięć Rwanda, w jednym z największych rwandyjskich radii i powiedział on tam wówczas, że jednym z głównych celów, dla których Rwanda ingeruje się w wojnę we wschodnim Kongo, w wojnę rządu kongijskiego z, z, rebelianta, z rebeliantami, jest właśnie fakt, że wiele osób, które miało swój udział w ludobójstwie w Rwandzie, wciąż ukrywa się w, we wschodnim Kongu i to dlatego oni chcą ingerować w tę wojnę, aby te osoby wyłapywać. No ale to, jak mówię, ten temat jest dosyć moc, mocno skomplikowany, ciężko dos- doszukiwać się tam, jaka jest dokładnie prawda. Chciałem tylko przytoczyć tutaj właśnie ten, ten wątek z, z tymi osobami, które do dnia dzisiejszego nie zostały jedno, jeszcze odnalezione. A taką jednym, jedną z, myślę, z najciekawszych postaci, której gdzieś tam udało się uciec od, od sądu rwandyjskiego i żyć, można powiedzieć, w miarę godnie, jak, jak na to, co wyczyniła, to był chociażby Protais Mpiranya, który był w momencie ludobójstwa głównym generałem Gwardii Prezydenckiej. Była to osoba, która zlecała właśnie Gwardii Prezydenckiej, czy, czy nawet samemu Interahamwe, ponieważ miała z nimi bardzo dobre kontakty. Zlecała ona zabójstwa, zlecała ona miejsca, w których mają paść ataki. To właśnie on przede wszystkim zlecił zabójstwo wspomnianej minister Rwandy Agacie, która zginęła wraz z dziesięcioma żołnierzami belgijskimi. I mimo masakr, jakie, masakr, do których on się przyczy, przyczynił, to w momencie, kiedy Tutsi wygrali wojnę, postanowił on uciec do właśnie wschodniego Konga, gdzie następnie przez kilka lat wspierał grupy, rebelian, grupy rebelianckie wschodniego Konga, które, które miały na celu w przyszłości odzyskać władzę w Rwandzie, które gdzieś nawet na terenie Konga chciały wyeksterminować Tutsi, którzy, którzy żyli na tych terenach, więc nawet mimo przegrania wojny w Rwandzie on dalej chciał przyczyniać się do, do tego ludobójstwa, które sięgało jeszcze poza rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty czwarty. Aczkolwiek kiedy no już zrozumiał, że, że raczej nie dojdzie do odzyskania władzy przez Hutu w Rwandzie, postanowił on uciec do Zimbabwe, które jak wiadomo z, z wojny kongijskiej było dosyć mocnym sojusznikiem samego Konga, więc można powiedzieć, nawet mieli dosyć mocne przyjacielskie relacje, więc kiedy on uciekł do, do Zimbabwe, dostał on, można powiedzieć, taki immunitet od rządu Zimbabwe, że oni mimo wszystko nie pomogą rządowi rwandyjskiemu i nie wydadzą go przed, przed sąd, że może on żyć sobie u nich bezpiecznie, prowadzić tam różne biznesy, które otworzył wówczas już za tego swojego życia poza, można powiedzieć, wojennego. Aczkolwiek ostatecznie zmarł on w roku tysiąc, W dwa tysiące szóstym. Główna przyczyna zgonu nie jest do końca znana, aczkolwiek mówi się, że była to jedna z chorób, jaką on złapał, a rząd rwandyjski nawet do roku dwa tysiące dwudziestego drugiego wciąż nie był pewny, czy on nie żyje, czy, czy gdzieś się ukrywa, czy może właśnie gdzieś, gdzieś zmarł, ale to wtedy w, właśnie w roku dwa tysiące dwudziestym drugim przy pomocy osób trzecich z, z O N Z udało się ustalić, że, że zginął on właśnie w roku dwa tysiące szóstym. Wysłali oni nawet na grób przedstawicieli, aby pobrać próbki i sprawdzić, czy to na pewno jest D N A piranii, i okazało się, że tak, że, że to właśnie jest on, że zginął on w, w roku dwa tysiące szóstym. Więc no jest to taki przykład, myślę, człowieka, który, któremu udało się uciec przed tą sprawiedliwością, przed sądem rwandyjskim, nawet mimo tego, że zginął on ostatecznie dosyć przedwcześnie, bo w wieku dopiero pięćdziesięciu lat udało mu się uciec przed sprawiedliwością, nie dosięgnęła go ona i no, jakby nie patrzeć, być może nie dosięgnęłaby go nawet do, do dzisiaj, gdyby, gdyby nie zginął na jedną z tych chorób, którą, którą złapał.
Rozumiem. Myślę, że jeszcze nagramy o tym regionie w przyszłości jeden odcinek. Teraz chciałbym ci zadać już takie przedostatnie pytanie, mianowicie dotyczące obecnej sytuacji w Rwandzie. W poprzednim odcinku wspomniałeś między innymi, że Rwanda jest jednym z najbardziej rozwijających się krajów Afryki, ba, nawet użyłeś tu określenia, że być może jednym z najbardziej rozwijających się krajów na świecie. Ale czy ta pamięć właśnie o wydarzeniach z roku dziewięćdziesiątego czwartego jest nadal taka dosyć ważna w przestrzeni publicznej w Rwandzie i kim obecnie dla obywateli tego kraju jest wcześniej przez ciebie również wspomniany prezydent Kagame?
Kagame odgrywa obecnie dosyć, wa- dosyć ważną rolę w tym, jak, jak Rwanda się rozwija, choć ma on bardzo mocno kontrowers- kontrowersyjną przeszłość, czy nawet te, teraźniejszość, że tak to ujmę, ponieważ przez wielu jest uważanym takim małym dyktatorkiem, osobą, która nie lubi, jak ktoś mu się sprzeciwia. W Rwandzie nie ma zbyt dużo wrogów politycznych, choć może lepiej by to ująć, nie ma zbyt dużo wrogów politycznych, o których wiemy, bo jacyś są na pewno, ale, ale z jakich, z, z jakichś przyczyn nie słyszy się o nich zbyt, zbyt głośno. Aczkolwiek no nawet mimo tych kontrowersji jest to osoba, której Rwandyjczycy zawdzięczają bardzo dużo, bo pod jego władzą, którą uzyskał w roku dwutysięcznym, Rwanda rozwija się w niesamowity sposób jak na standardy afrykańskie. Samo, samo Kigali można uznać za, za jedną z najbezpieczniejszych stolic na, na całym świecie i nie jest to absolutnie żadna przesada. Czy, czy nawet jedną z naj, najczystszych, bo, bo ulice są godne naśladowania przez wiele europejskich miast. Rwanda również zyskuje coraz większe znaczenie w sferze ekonomicznej czy inwestycyjnej. Coraz więcej inwestorów z krajów europejskich czy z, czy z innych zakątków świata zaczyna inwestować w Rwandzie. No tutaj jako przykład można też wspomnieć właśnie grupy inwestycyjne z Polski, o których wspomnieliśmy sobie przy okazji wizyty prezydenta Andrzeja Dudy w Rwandzie. Również wiele polskich grup inwestycyjnych postanowiło, można powiedzieć, osiedlić się w, w Rwandzie, więc to tylko pokazuje, że ten kraj zaczyna mieć coraz większe znaczenie na arenie międzynarodowej i, i przy tym przeogromny wkład miał właśnie wspomniany Kagame. Natomiast jeśli chodzi o obecną, można powiedzieć, pamięć do, do tego wydarzenia, do ludobójstwa, to Rwandyjczycy, mimo tego, jak tragiczne było to wydarzenie, nie chcą, aby o nim po prostu zapomnieć. Chcą wyciągać z niego wnioski, chcą, aby, aby, ta, aby to wydarzenie zostało, było przekazywane z, z pokolenia na pokolenie, aby ono już w przyszłości nie powtórzyło się, choć no, w samej Rwandzie mało na to wskazuje, to te konflikty na tle Hutu-Tutsi dalej są widoczne właśnie między innymi we wspomnianym wschodnim Kongu i Rwandyjczycy chcą, aby to wydarzenie było takim przykładem nawet nie tyle dla samej Rwandy, jak i dla całego świata, aby, aby się z niego uczyć i aby nie popełniać w przyszłości tego typu zbrodni. I właśnie jedną, jedną z takich okazji, aby wspominać o tym ludobójstwie, jest, jest siódmego kwietnia, a więc rocznica tego wydarzenia, ponieważ to właśnie w siódmego kwietnia dziewięćdziesiątego czwartego wybuchła, wybuchła, wybuchło to ludobójstwo w Rwandzie. Skończyło się ono czwartego lipca i przez te blisko sto, przez te blisko sto dni w Rwandzie jest okres, w którym nazy-, nazywa się Kwibuka i w tym okresie są organizowane różnego rodzaju, różnego rodzaju spotkania z osobami, które przeżyły to ludobójstwo, spotkania z osobami, które mają coś do powiedzenia na ten temat, aby właśnie upomnieć przyszłe pokolenia. Jest oddawana hołd i pamięć ofiarom tego ludobójstwa, więc jest to taki okres, w którym Rwanda stara się pokazać, no właśnie nie tyle co, co samej Rwandzie, co całemu światu, jak, jak straszne to było wydarzenie i mimo, że jest to taka czarna plama na, na historii Rwandy, to nie chcą oni jej wymazywać, bo jest to w jakimś, w jakimś stopniu coś, z czym, z czym muszą żyć następne pokolenia, czy tego chcą, czy nie.
Oczywiście Rwanda stara się jak najbardziej zrywać z wizerunkiem kraju, który jest po ludobójstwie i idzie im to oczywiście świetnie, bo tak jak wspomniałem, rozwijają się w wielu sektorach gospodarczych, no to sami Rwandyjczycy raczej nie mają nastawienia, że z tym wydarzeniem nie chcą mieć absolutnie nic wspólnego, tylko, że tak to ujmę, biorą to na klatę i, i wiedzą, że muszą o tym wspominać, aby ta historia nie przepadła na marne, aby pamięć o tych, o ofiarach, które, które zginęły w tym ludobójstwie, nie, nie przepadła na, na zawsze.
Tak, i teraz mam do ciebie ostatnie pytanie, mianowicie już je wcześniej zadawałem, ale mm, wcześniej ciebie pytałem bardziej o to, co czytać, co słuchać. Mm, teraz mm, chciałbym cię zapytać o to, co warto obejrzeć na temat ludobójstwa w Rwandzie. Czy masz do polecenia jakiś dokument, może też film pełnometrażowy, który właśnie powstał na temat tych wydarzeń?
Jeśli chodzi o filmy dokumentalne, to myślę, że nie będzie żadnego problemu, aby znaleźć film dokumentalny o, o ludobójstwie w Rwandzie. Ja niestety teraz tak na szybko nie jestem sobie w stanie przypomnieć dokładnego tytułu, ponieważ filmy ten oglądałem już jakiś czas temu. Aczkolwiek, o ile się nie mylę, jest on dostępny za darmo zarówno na YouTube, jak i na, na C D A. Wystarczy wpisać Rwanda Genocide i powinien wyskoczyć. Natomiast powstał też jeden bardzo fajny film fabularny o nazwie Hotel Rwanda. Jest on, wydaje mi się, też powinien się te, też powinien być dostępny na, na C D A za darmo. Jest to film fabularny. Film fabularny na faktach oczywiście, jest tam odwzorowane wszystko tak, jak, jak wyglądało to mniej więcej w, w czasie ludobójstwa. Opowiada on o historii hotelu, w którym skrywało się wielu Tutsi właśnie przez, przez Hutu. No może nie będę rozwijał fabuły, tylko zachęcam po prostu do obejrzenia tego filmu, bo jest bardzo godny polecenia, ale też i jeśli ktoś lubi takie luźniejsze, można powiedzieć, dokumenty, to ja też bardzo chętnie polecam odcinki, które powstały na polskim kanale Bez Planu, prowadzonym przez, przez Bartka, przez Bartosza Czukiewskiego. Przedstawił on no, w takiej luźnej wersji historię właśnie tego ludobójstwa, ale też i obecny obraz Rwandy, więc myślę, że z tych odcinków na jego kanale można się też dowiedzieć dosyć du- dużo ciekawych kwestii.
Tak, ja, ja z tego co pamiętam, to właśnie poza tym kanałem Bez Planu, który poleciłeś, który też osobiście polecam, bo bardzo ciekawie jest właśnie przedstawiona współczesna Rwanda, to widziałem dużo, czy to na C D A, czy na YouTubie czy na Netflixie dokumentów właśnie o tym wydarzeniu i mi się wydaje, że w związku z trzydziestą rocznicą ludobójstwa pojawi się jeszcze więcej. Moim dzisiejszym gościem na kanale Wielka Szachownica był Mateusz Perek, twórca profilu Rwandyjska Piłka, który oczywiście poza futbolem w tym kraju świetnie jest również zorientowany w historii, w obecnej polityce oraz tego, jak wygląda społeczeństwo ruandyjskie. Dzięki, Mateusz, za rozmowę.
Dzięki wielkie za zaproszenie, miło było.
To już wszystko na dziś. Zapraszamy do odwiedzenia naszych mediów społecznościowych, do których linki znajdą Państwo w opisie odcinka. Zapraszamy również do subskrybowania naszego kanału. Do usłyszenia.